Czemu mi tego w szkole nie powiedzieli? Zdarzyło wam się kiedyś tak powiedzieć? Takie zdania mogą dotyczyć różnych rzeczy. Czasami kwestii związanych z zakładaniem firmy albo przepychaniem rur czy coś, a czasem mogą dotyczyć tego, do jakiego lekarza pójść z jakim objawem, jak to zrobić, żeby pracując cały dzień przed komputerem nie narzekać na kręgosłup jeszcze przed trzydziestką, albo jakie w ogóle mam prawa jako pacjent. I właśnie takich rzeczy, w sensie tych drugich, bo o przepychaniu rur to nie, będzie można się już niedługo dowiedzieć w szkole. Od przyszłego roku na edukacji zdrowotnej.
Ten przedmiot pomoże młodym ludziom dbać o własne zdrowie i radzić sobie z różnymi aspektami życia, ale ma także wymiar polityczny. Tak, bo zdrowie jest polityczne, bo to politycy i polityczki decydują o tym, jakie leki są na receptę, jakie badania są refundowane, albo o tym, czy prawo chroni nas przed pseudospecjalistami od zdrowia. I dobrze byłoby, żeby obywatele i obywatelki umieli rozpoznać, czy rządzący gadają na ten temat głupoty.
Czego jeszcze dowiedzą się uczniowie i uczennice szkół ponadpodstawowych na tym przedmiocie?
A na przykład o tym, jak i po co samodzielnie badać sobie piersi lub jądra, jak dbać o długotrwałe relacje, zarówno te rodzinne, przyjacielskie, jak i romantyczne, jak zmniejszyć ryzyko związane z infekcjami przenoszonymi drogą płciową, jak działa która metoda antykoncepcji, jak dbać o płodność i czym jest niepłodność.
Jakie robić badania profilaktyczne teraz i w starszym wieku? Jak reklamy wpływają na nasze decyzje dotyczące między innymi spożywania alkoholu, czy korzystania z różnych nowych wyrobów tytoniowych? Czym się zajmuje transplantologia? Na czym polega... Na czym polega dawstwo narządów i szpiku, krwiodawstwo? Jakie są zagrożenia związane z sharentingiem?
No dobra, dziewczyny, ale tam jest tyle kontrowersyjnych treści. Jakich? Aborcja? Aborcja istnieje i co chwilę gadamy o niej w mediach. Czy ktoś myśli, że nastolatki tego nie słyszą? Jak mają dołączyć do tej dyskusji już niedługo jako dorosłe osoby, jeżeli nic o tym nie wiedzą? A mogłyby może nawet podnieść trochę jej poziom, bo by się czasem przydało. W podstawie programowej są same suche fakty. Uczeń wyjaśnia pojęcia, wymienia różne uwarunkowania. Tyle.
To może dieta planetarna, której celem jest to, żeby każdy na świecie się najadł? Która według szacunków mogłaby zapobiec jedenastu milionom zgonów rocznie? Zmniejsza ryzyko wielu chorób i troszczy się o planetę?
Ja wiem, ja wiem, z czym tam niektórym może być niewygodnie. Tam jest taki zapis w dziale wartości i postawy. Uczeń rozumie, że godność i szacunek wobec człowieka wykluczają wszelkie formy dyskryminacji ze względu na ludzką różnorodność.
Oj tak, zdecydowanie. Przydałoby nam się wszystkim tego więcej.